Ja siemanko, z tej strony Bydgoszcz. Dzisiaj jest drugi odcinek serii Polish Car Drifting, a ze mną jest dzisiaj tak jak było wcześniej.
Oliwier i...
Czyli o...
Paweł.
No.
Paweł.
Tak, no.
Aha.
<laughs> Co to było?
<laughs>
Niezłe przywitanie. Dobra, no to...
Jak zawsze w swoich domach jesteśmy, ja jem teraz ciastko, jak coś widzowie. Więc ci, którzy teraz coś jedzą, to życzę smacznego. Zawsze jest takie, jak oglądałem Reziego, to zawsze Rezi coś jadł i ja wtedy jadłem i on mi zawsze życzył smacznego.
Jedź.
No jedź. Jedz. Jedź. Matko, nie... E. No, <laughs> wiesz co. Jedź.
Jedź.
No jedź. No jedź!
No jedź.
No to ty!
No ty jedź, prze...
Dwóch się bije, trzeci korzysta.
No przecież ja w... Przecież, przecież ja w ciebie wjadę.
Jezu, jedź, jedź.
No przecież ja w ciebie wjadę.
Tak we mnie wiedzieć, zaraz zobaczymy.
No, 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 no. Aha. I co?
Dobra, jedź.
Widzowie, sprzeczka pierwszej półki.
Dawaj.
Jedź.
No jedź. Co za... Co za... Chłop jeszcze do rowu.
A nie!
Do rowu wpadł. Dobra, dzisiaj chyba z wami se paczki porozwożę.
No, ja dzisiaj też rozbieram. Ja mam dziewięć sześćset.
No to tylko...
Bym miał już jakieś trzynaście koła, gdyby nie te radary.
Ja mam sześć, sześć, sześć tysięcy dziewięćset.
A ja mam sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery.
No to dużo.
Ło, jak się nagle świat zmienił, co jest? <laughs>
No. Światłość! O Boże, tutaj jest rondo, zapomniałem, a jechałem sto dwadzieścia. Proszę, żeby było coś normalnego, a nie jakieś sławno. Proszę. Malechowo dwanaście, dziękuję.
To masz w drugą stronę od Sławna. Jakby w Karwicach nie w lewo, tylko w prawo.
A, się cieszę. Ale właśnie nie chcę do Sławna.
Ej, to poczekaj, może też będziemy mieli. Weź tam poczekaj.
To poczekaj, poczekaj. Bo ja już jestem na tym rondzie tu, bo ogląda Facebook.
Dobra.
Ja mam Bobrowiczki sześć.
Wolnowiski?
No.
Jedź.
To jedziesz w drugą stronę na skrzyżowaniu.
No. I potem sobie wezmę tira. Łatwo. <laughs>
Poczekaj.
Paweł! Weź zaparkuj do tyłu, a nie!
Myślałem, że się zmieszczę.
Borowiczki trzy.
Co jest?
jedenaście.
To nie, to ty jedziesz za Oliwierem.
Oliwier, co? Ja pierwszy.
A jedź, tak się wyprzedzę. <laughs>
O, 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 o!
Co tam się dzieje?
Nie wiem.
Co robisz?
Balans. No, co ty robisz?
No wyprzedzam.
No Boże!
Ale, ale wyprzedziłeś.
Oliwier!
No przecież nawet widzowie by widzieli, że był odstęp, że ci nie dotknąłem.
Nie.
Tak, nie pokazuję, nie pokazuję.
Ja widziałem. Widzowie, powiedzcie, że to Oliwier.
<laughs> Wcale tego nie słyszałem.
Nie, to nie.
<laughs> W ogóle.
To co powiedziałem?
Widzowie powiedzcie, że to Oliwier.
<laughs> O Boże. Aha. Że to Oliwier.
<laughs> Co ty gadasz?
Powiedziałem, żeby ci widzowie powiedzieli, że jesteś na minusie i żeby ci nie dawali łapek do góry, tylko w dół.
A wiesz, że to jest Bydgoszcza kanał.
Ale to, że ja też tutaj występuję.
To jest Bydgoszcza kanał, nie żeby coś. Ja tylko...
W dół łapki, widzowie.
Ja tylko <laughs> nagrywam.
Widzowie, w górę, w górę, nie słuchajcie tego debila.
W dół, w dół, w dół, w dół. On się nie słucha.
Co tu się dzieje? Ale to jest Bydgoszcza kanał, nie żeby coś.
Ja jestem, naj, jak, ja jestem najlepszym człowiekiem.
I ja jestem. Bo poza mnie znają.
To ty jest.
Nieprawda, bo Kuba. <laughs> Którego nie ma.
Boże, co to za debil.
Kto?
No jakiś baran mi wjechał na czołówkę. Ej, co jeden wypadek, to jeden się drę, drugi jestem cicho. Trze... Paweł! No właśnie słyszysz. Yy, tak, no to już wiecie, o co chodzi, widzowie.
Widzisz, jak się wyprzedza? Widzisz?
Jak ty jedziesz, baranie? Przecież chłop jedzie drugi.
To ja
<laughs>
jechałem, jechałem stówę i mi nie dało mandatu wcale.
On jedzie. Aha, aha.
Nie dało mi mandatu.
Kurwa. Paweł, cicho bądź. Paweł! Dobra, siema ludzie.
Jadę na tira.
O! Kiedy?
Ło.
Muszę przyjść.
Dobra, tu. Tu, tu.
Ej, bo ja po raz pierwszy daję do banku spółdzielności.
E, aha, tam. A no wiem, o który ci chodzi, no.
Dostałem dwa tysiące sto. Hajs. Mam jedenaście tysięcy sto złotych.
Ja mam sześćdziesiąt sześć.
O! O, radar. Świetnie ten radar ukryli. Brawo. Serio, ja go zauważyłem przypadkowo.
No przecież.
O Boże. O, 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 o. O, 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 ho, ho, o, au.
Nie.
O Boże.
Au.
Zostawiajcie subiki, dużo komentarzy i łapki w górę.
Tak, dokładnie, no.
Coś to nie było przekonujące, Oliwier.
Nie.
Powiedziałeś tak, tak, dokładnie.
siedemdziesiąt dziewięć.
Co?
O nie, Paweł na głowę. Nie no, ale bam, ale bambik.
Co jest? Jak ja niby w to wjechałem, co? What?
Stary, ty mi nawet nie uciekaj.
Ej, z jakimś bambikiem się bawię w berka.
Aha.
No i co, bambiku? Wjechałem mu w czołówkę. A, sto sześćdziesiąt, a na zakręcie nie wyrobiłem. Ostatnie dwa ciastka. Ho, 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 ho. O ja! O, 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 o.
Ej, Paweł! Siema, Paweł. Widzę cię.
Ho?
Pawła widzę. Chłop stoi na poboczu.
Serio?
Mhm.
A gdzie wy jesteście?
Mm, hmm, hmm, hmm. To są bobrowiczki.
Serio, to wy jesteście dalej tam?
No ja pojechałem po tira, a on tam stoi.
Aha.
Czekaj, w rozmowie jest?
Ja jestem w Krakowie.
Jest, wyciszony po prostu.
Paweł, jesteś wyciszony. Jezu, ale bambik. Chłop mi chciał zrobić szybkich i wściekłych, szybkich i wściekłych na czołówkę, ale coś mu nie pykło. Ale pięknie pojechał być boczkiem. Po, piękne. Eee, I... Nie, spadł na siedemdziesiąt jeden. Boże.
Policja! Policja w Karwicach!
Serio?
Jest, no, ale na szczęście mi mandatu nie dali.
No jak?
Co jest? Czemu tak skręciłem dziwnie? Poczekajcie, widzowie, bo wam chyba też coś to wyłączymy, a włączymy normalne światło. O, ciemno. Takie chyba będzie dobre. No, o kurde, nam się to odbija. Hu, hu, hu. Dobra, niech będzie tak. No.
Dziękuję za informację, że tam jest policja.
Nie. A my się miniemy, bo ja jestem za Karwicami.
No ja, ja, ja właśnie jadę na Sławno.
No, no to się miniemy. Ja jestem białym tirem z białą przyczepą.
Dobra, właśnie ja wróciłem.
O. Minąłem cię tirem. Na poboczu stałeś w Bobrowiczkach.
Ty nie?
No, na poboczu w Bobrowiczkach stałeś.
Weź poczekaj, proszę, proszę, proszę.
A ja już jestem w Sęczkowie, chłopie. Ja, to było z dwie, trzy minuty temu.
Ja w Masłowicach.
Sorki widzowie za te światła, ale no po prostu musicie się...
Stałem tak na pobudce, nie? Bez awaryjnych.
O Boże! Kto to był?
Ja.
Nie, to był, to był chyba Oliwier.
A co, tirem?
Tak, tirem. A ty masz czarny tir?
Nie, ja mam biały.
Dobra, to nie ty, bo chłop mi wjechał w czołówkę.
A gdzie jesteś?
W Łomachłowychach.
A ja akurat do lasu wjeżdżam. O! Minęliśmy się.
Co to za bambik, który mi na czołówkę wjechał?
Chłopco na dachu leżał. Znaczy tak dziwnie, prawie na dachu. Mam nadzieję, że on we mnie nie walnie, nie?
Nie. Ale ludzi ma u mnie już nie fajnie.
Heh, heh. Boję się.
Jest. Jezu, szacun, jak chłop pięknie pojechał. To było piękne, jak on jechał bokiem. I zwalniamy do pięćdziesiątki.
To gdzie ty, w Sęczkowie już jesteś?
No. O kurde, sześćdziesiąt.
Łomatko.
Mm. No nie, no i kurde. O. Mm.
Chodź tu, ja jestem w Darłowie.
Ile to będzie?
Ja jest...
Gdzie?
W Darłowie.
To ty się zaraz pisz tam.
Ja już...
Nie.
Ja jestem też...
To jak przyjechałeś, jeżeli ja ciebie nie widziałem?
Ja już, ja już jestem... Ja już jestem w Darłowie.
Nie zrespiłem się.
Dobra. Ja jadę na Sławno.
Gdzie jedziecie?
Ja jadę na Sławno.
Ale paczki? O, Oliwier się ma.
Co gdzie ty?
Był.
Zrespił się! Wyjechał od strony salonu.
Serio? No i Paweł, po co kłamiesz?
No bo od... No co ty robisz?
<laughs>
Jaki śmiech, co jest?
To, to był... O kurde, policja.
No. Co za...
No, to tak. Yy, Paweł, wiedziałem, że to się stanie, nie? T- tak coś czułem. Bo się nie ominęliśmy.
Chłop, co normalnie został na rondzie.
Wariacie, debilu. Oliwier.
Co? To ty we mnie wjechałeś.
Co ty robisz?
No ty we...
Po co we mnie uderzasz?
Chłop we mnie wjechał i ma problem jeszcze.
Aha, Paweł.
Chłop... <laughs> Chłop normalnie na rondzie stał, nie? Co za...
No.
Dobra, jak bawimy się w belka.
Nie no, nie chyba ma.
Wojna.
Widzowie, coś czuję, że ja dzisiaj będę tym najgrzeczniejszym.
Wiesz, co on robi? Chłopie.
A ja wiem, co wy robicie.
Chłop normalnie za mną gania. Teraz se odpuścił.
Uwaga.
Dobra, nie widzę go. Uciekam. Uciekam. Piękny skrócik, widzowie, tak, piękny, wiem.
Ty już jesteś aż tam?
No ja już jestem za... Ja jestem koło domów naszych prawie.
Nie?
Tak. Co jest? Co?
O. A gdzie ty jedziesz?
Popatrz, po ten.
Ej, akurat mam radar. Jestem koksem.
Gdzie jedziesz?
Po, po przyczepę.
Gdzie jedziesz? Po przyczepę. Ale jaką?
Mhm. Nie wiem.
No powiem.
Mm, podłużną.
Ale, no podróżną, ale z plandeką?
Mhm. Ta.
Co się dzieje?
Psycha mu siada. O, mama, siema.
Paweł, co ty dzisiaj jadłeś?
Ojej, ci... Mama, mama, mama. Dobra, stop nagrywanie, panowie. No.
O Boże, co kto to był?
Ja jedę po paczkę. Znaczy po y, paczkę. Po przyczepę. Sęczkowo.
Maksymalna prędkość i ostry zakręt. Ludzie, nie wyrabiam, jadę po drzewach. Ej, te drzewa mi spo- spowolniły tylko pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. O, dostałam lagi i teraz mam dziewięćdziesiąt dziewięć. Brawo. O nie, to, a nie, dobra, to jeszcze jest wolno.
Chłopacy, pomożecie?
W czym?
Gdzie jesteś?
Bo, bo jakby wpadłem i nie mogę teraz wyjechać.
Się ganiało za mną. <laughs>
No się ganiało. <laughs> Dobra, mam smord osiem.
No ale, ale teraz go wyprzedziłem, ja już jestem prawie w Borowicach.
Wiesz, że ja cię, wiesz, że ja cię widzę.
Borowic.
Jestem za tobą.
Serio, panowie, jesteście bo, bo w Bobrowicach?
No, ja go widzę. Jestem centralnie za nim.
A, spotykamy, spotykamy się przy tym, przy tej restauracji, czy przy tym sklepie, tam gdzie ta policja stała.
No dobra, tylko że ja z przyczepą będę. No w Karwicach, tak?
No.
Hmm.
Może teraz wyjeżdżaj. Jednym ko- jedno koło mam na ziemi, jedno koło mam w rowie, drugie koło mam na polu, a trzecie mam też w rowie.
To fajnie masz.
Kozacko.
No.
O Boże. O Boże. Mm, mm.
No!
To czemu?
Oli, jak ty dobiłeś siedemdziesiąt tysięcy?
Miałem awaryjne.
No chłopie, ty stanąłeś na środku drogi.
Na dziewięć tysięcy. Ej.
Paweł, wysłałem ci zaproszenie, weź przyjmij.
Jakie zapro... A, doznaj.
No.
O, dobra, jest.
Ale o co chodzi?
O Boże.
Ej, ale o co chodzi, Bydgoszcz?
No, wysłałem ci zaproszenie, przyjąłeś.
No, przyjąłem i co? I co wtedy?
No i, no i nic.
Ej, to Bydgoszcz, gdzie ty jesteś?
I co się stanie?
No ja jestem w Smardzewie osiem.
No dobra, no to ja biorę akurat teraz ten.
piętnaście tysięcy trzysta!
Aha.
Trzy tysiące chłop mi dał.
Ja biorę już ten, przyczepę jakby. I jadę tam.
Panowie, ja już jadę tam do tej restauracji.
No tam, gdzie policja była, no po prostu.
<clears throat> No tam, gdzie była ta policja.
Ja nie wiem, właśnie ta policja stała. Jestem gdzieś na świecie.
No tam na tym parkingu takim w Karwicach.
O nie, ja pojechałem.
Ale ja jestem tu aż w...
Bobrowicach.
Nie. Ja jestem...
Bobrowiczki.
No koło tych tirów.
No. No to ja jadę już.
Gdzie to? To weź gdzieś tam... Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No wyjeżdżam.
Poczekasz? Bo ja nie wiem, gdzie ja.
Wyjeżdżam z tych, z tirów właśnie tego. I wyjechałem.
Którędy wyjedziesz? Którędy ty wyjedziesz? Bo ja cię nie widzę.
No ja w prawo pojadę.
Bo ja cię nie widzę.
No ale nie macie tu.
Panowie, ja na was czekam.
Ja jestem w Bobrowicach. Bobrowicz.
No, Oliwiera nie widzę też.
No, a ja już jestem w Karwicach obok tego.
Ja jestem, au- ja jestem na autobusach.
W restauracji.
W autobusach jestem.
To gdzieś ty tam pojechał? Zawracaj.
To gdzie mam jechać?
No jak na, na Darłowo.
Gdzie? Gdzie później?
No na Darłowo i w Karwicach będziesz.
To na tym dużym parkingu?
Nie tam. No po prostu jedź na Darłowo, będziemy czekać w Karwicach. Zatrzymamy cię.
Jak zobaczysz tir, to, to wtedy staniesz.
Dobrze.
Bez kitu zobaczysz ciężarówkę <laughs> na parkingu w Karwicach.
No to wtedy stoisz. Wjeżdżasz na ten parking.
Chyba że, chyba, że on szybciej dojedzie niż ja. Jest taka opcja.
Nie.
Tylko się zatkałem, to jest problem. Mam auto.
Widzowie, dajcie łapki w górę i subskrypcje.
O, jestem w Karwicach.
No a ja się w Borowicach.
No już jestem dawno.
Ja już kończę.
Jestem.
A kuku.
Siema.
Ale jak ty wiesz?
Co?
Ty się na ten parking nie mieścisz.
Jak nie? Jestem.
No, ale tak średnio bym powiedział.
Ja już tam jadę. Ja jestem w Borowicach.
Co, za pięć sześć minut kończymy, nie?
No, panowie, no tak.
Dawajcie na tym parkingu kończymy.
Nie. Jeszcze ja muszę... Ja do, jak doręczymy tam do Darłowa dojedziemy, to wtedy.
No to wtedy.
To poczekaj.
No czekamy.
Bo ja jestem dopiero w Borowicach.
Czemu ty masz kierunkowskaz włączony?
No bo będę jechał przecież, nie? Oli!
Co?
Jak ty je?
<laughs>
Boże!
Chłop co zrobił?
Oliwier!
I ten Paweł, który w, w, normalnie wjechał w te... Nie wiem, w donicę czy coś takiego. Ej, ale jedźcie w moim tempem, proszę.
Nie no, ja ciebie, Oli, będę wyprzedzał.
Na pewno? Chcesz tego?
Tak.
No dobra. Chłop co walnął. Na pewno chcesz...
Co ja?
No, na pewno chcesz wyprzedzić Dawid? Jesteś tego pewien? <laughs>
<laughs> O kurde!
Co za... <laughs>
Radar! Zapomniałem o tym. Jest, ty debilem. No ty bambiku!
Musiałem to zrobić.
A zostałeś mandat?
Jeszcze go bus zatknął.
Zostałeś mandat?
Ja jechałem niecałe pięćdziesiąt. Znaczy no, niecałe sześćdziesiąt.
Serio?
No.
Czasem ja już i kończę.
Czemu?
Bo muszę iść.
No dobra.
Gdzie?
Jeść znaczy.
Też.
My też kończymy za trzy cztery minuty.
O nie! O Boże!
Co, co chłop zrobił? Ej, niby prawdziwe życie, a tu się nie wiem co dzieje. <laughs>
No tutaj prawdziwe życie. Panowie, widzowie, liczcie na mnie. Dobi- przegoń- przeganiamy Oliwiera. Musimy, bo prze- przez to przegramy.
Oliwier Nero.
Nara.
Dobra, dwa odcinki nagrane. No widzowie, no. Trzeba wygrać. Ja wiesz, że ja ciebie już do, doganiam.
Ja się jeszcze nie widzę.
O Boże! Jezu, ale się zesrałem.
Co? O, no.
Tam jakiś samochód na czołówkę mi jechał. No Oliwier!
Jest!
Jak ty jedziesz? Ja przed ciebie z rowu prawie miałem jechać.
Dobrze! Trzeba go walić tą ciężarówką.
Dobra, stary. Za chwilę jest zakręt. Musimy dojechać do paczek. Kto będzie pierwszy na paczkach, wygrywa.
Ale ja, ja na stację benzynową muszę.
Dobra, to od stacji... Dobra, to do stacji. O kurde, zapomniałem o tym. I teraz to jest najgorsze. Do stacji. A gdzie jest stacja?
No obok paczek.
Nie, tam, dobra, muszę to wygrać. No nie, za...
O kur...
No Oliwier! Dobra, tak, mam szansę. Jadę przez pole.
<laughs> Nie!
No czemu mi nie chce ruszyć? Szybciej, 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 nie, nie,
<laughs> Ej! Ej! Dyskwalifikacja! <laughs> Chłop mi zepchnął.
Jeszcze muszę to wygrać. Nie. Szybko, szybko, wjeżdżam. Jest! Wygrana. O kurde, muszę zahamować.
Ale źle, źle wjechałeś, bo ja mam tutaj. Patrz.
Dobra, kto pytał?
No siema.
Miało być normalne wjeżdżanie. Wygrana.
siedemdziesiąt cztery, prawie siedemdziesiąt pięć koła. Yeah! Widzowie, w następnym odcinku dobijamy sto koła.
Ile?
Dobra, stawaj na parking.
A ty miałeś za konto. Mandaciki. No jak ty jedziesz?
No parkuję, wiesz?
Dobra.
Chodź, tu parkuj.
Tak? Dziękuję.
Parkuj.
O Boże. Daj mi zaparkować.
Masz oślepiające światła. <laughs>
O Boże.
Ja, on nie umie parkować. <laughs>
Widzowie, trudno się parkuje.
Tak, klawisz D, <laughs> S. Dobra, widzowie, no to co? My,
Żegnamy się. Bye, bye.
no, papa, nasze Iveco, Iveco i jakiś Toyota, nie wiem co.
Dobra. Toyota Corona. Adios, amigo.
No, poczekaj. A, na...
Adios, amigo.
Nara.